Witam na kanale Gazetki i Promocje. Z tej strony Chimek. Kiedyś to były czasy, proszę Państwa, a teraz... Teraz to już nie ma czasów. W moim dzieciństwie, czyli w erze przed TikTokiem, Uberem i promocjami dwa plus jeden na borówki w Biedronce, owoce się przeżywało, a nie kupowało. Bo kto to widział, żeby maliny leżały w plastikowej miseczce z etykietą Kraj pochodzenia Portugalia. Maliny, drodzy moi, trzeba było zdobyć. Wyprawa po nie przypominała bardziej misję na Marsa niż zakupy na dziale warzywno-owocowym. Zbieranie malin w lesie wyglądało mniej więcej tak. Najpierw szło się z kolegą, który miał starszego brata z harcerską manierką. Potem przedzieraliśmy się przez pokrzywy, krzaki i co najmniej jedną tajemniczą kałużę o zapachu, jakby coś w niej umarło i właśnie fermentowało. I kiedy już odnajdywaliśmy tą tajemniczą malinową polankę, trzeba było jeszcze stoczyć walkę z osami, kleszczami, no i własnym sumieniem. Bo wiadomo, pierwsze pięć garści malin szło prosto do paszczy. Ale to był dopiero początek. Największą sztuką było zdobycie agrestu. A agrest, drodzy widzowie, nie rośnie sobie tak po prostu na łące, jak mlecze czy niespełnione marzenia. Agrest rósł u sąsiada, a sąsiad miał psa, a pies miał zęby. Miał też charakter. Nasza ekipa, znana w okolicy jako Zieloni Piraci z ogródka działkowego numer siedem, specjalizowała się w operacjach agrestowych. Ja sam, jako Chimek zwany Cichym Cieniem, byłem mistrzem wspinaczki po płocie z siatki drucianej. Jak już się człowiek dostał do ogrodu, trzeba było działać błyskawicznie. Agrest do kieszeni, jabłka za koszulkę, ucieczka przez tunel z żywopłotu i adrenalina jak przy wyprzedaży na dziale z czajnikami elektrycznymi. A dzisiaj? Dzisiaj człowiek idzie po prostu do sklepu, bierze wózek, jak jest na miejscu, a nie na drugim końcu parkingu, mija chłodzoną sekcję z arbuzami w folii i trafia na stoisko z malinami w cenie złota i w opakowaniu z napisem eko. Patrzy, przelicza, sapie i wiecie co? Kupuje. Bez kleszczy, bez psa, bez adrenaliny, bo na stare lata to już człowiek nie jest Indiana Jonesem, tylko bardziej Janiną z działu z nabiałem. Woli mieć wszystko umyte, zapakowane i najlepiej z kartą lojalnościową. Nie ma już malin z lasu, są maliny z Lidla. Ale wiecie co? Jak się takie maliny je z zamkniętymi oczami i przypomnij sobie zapach lasu, pokrzyw i wrzask uciekaj Tolek, on gryzie, to nawet te portugalskie mają trochę smaku dzieciństwa.
A jeżeli chcecie więcej, może porównanie śliwek z bazaru do tych z Intermarché, dajcie znać w komentarzach. A tymczasem sprawdzajcie gazetki, bo dziś w Biedronce borówki minus trzydzieści procent, a u sąsiada za płotem nadal dzika śliwa i pies, który nie wybacza. Do zobaczenia zatem, jak uda mi się uciec i miłego dnia.